dziesięć powodów, dla których Diluc to najlepsza postać Pyro. Znacznie lepsza od jakiegoś Hutalca czy innej Yoimiyi. A jak nie wierzycie, to obejrzyjcie ten filmik, najlepiej do końca. Ale zanim zaczniemy, przeczytajmy sobie kilka komentarzy pod filmem o dużym czole. Denom trzy trzy osiem pisze: na czole jaki cały gang Ito może się zmieścić. Oj tak, ciężko się z tym nie zgodzić. Oni tak naprawdę mają tam swoją główną kryjówkę. Witek Crashe... Kra, Crashend dziewięć cztery dwa pięć. Jezus Maria. Każdy wie, że najlepszą postacią Cryo jest Kaeya pod D P S-a. No i tu mamy do czynienia z prawdziwym gigachadem. Szanuję. Blader dziewięć osiem jeden dwa. Dziękuję za oświecenie. Miałem w planach wishować, ale okazało się, że nie warto. Polecam tego Allegrowicza. O, jakoś mi tak ciepło na serduszku. P O J E B K A N E jeden dwa pięćdziesiąt. A jaka jest słaba? Moja charge ataka wali trzydzieści osiem milionów, a jeśli chodzi o jej bursta, to ma bardzo długą animację, podczas której przeciwnik może się ruszyć. No, no tak, to, to jest wada. A jej sprint jest czymś idealnym do pełnienia jej umiejętności, zestawu umie-, nie umiem czytać. Nie, daruję sobie. Nie umiem, to jest zbyt mądry tekst. Ja nie umiem czytać tekstów naukowych. Może ma rację, może nie, ja nie wiem. Bardzo dziękuję za komentarze, bardzo mi się podobały. Piszcie ich więcej, będę miał co czytać. A teraz no. Dzień dobry, to ja, Czerwony. Dziś porozmawiamy sobie co nieco o postaci, którą sami zaproponowaliście pod ostatnim filmem o dużym czole, czyli Dilucu. Proszę o dziesięć powodów, dla których nie warto grać Diluciem. No to się doczekałeś. Nasz Emo Red Boy to niszowa i niedoceniana postać, którą dużo graczy nie lubi, nawet bardzo. Dlaczego? Bo wishowali na jakiegoś randoma Cyno, czy innego chłopa za dużą czapką i los się do nich uśmiechnął. Wygrali Diluca. Ale oni tego nie rozumieją, że wygrali na Dilucu. Wtedy zaczynają płakać i bełkotać coś o przegranym pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie bądź jak oni. No dobra, dobra, ale przejdźmy do naszych powodów, dla których Diluc to totalny szef. Wtrącę tutaj jeszcze tak chamsko, że zapraszam na streamki, które są codziennie w godzinach popołudniowych. Wpadnij tam ze mną podyskutować o sile postaci. Mój ulubiony temat, ale już zaczynajmy. Numer dziesięć. Jest na każdym banerze. To duża zaleta, biorąc pod uwagę, że taką Scamtao możecie sobie ogarnąć tylko dwadzieścia dni w ciągu roku. A Diluc może wam polecieć zawsze, o ile na to zasłużycie. Może wam nawet polecieć ze standardu, co jest jeszcze większą zaletą. Niektórzy zawodnicy dostają go od losu, jako błogosławieństwo i nawet go nie budują. Z takimi ludźmi najlepiej nie rozmawiać, są dziwni. Więc pamiętajcie, gdy dostaniecie czerwonego chłopca, koniecznie go zbudujcie. Dlaczego? Następne punkty wam to wyjaśnię. Numer dziewięć. Jest gigaczadem. Ciężko wskazać większego Sigma Male w naszej kochanej, śmiesznej grze niż Diluc. Mówię całkowicie serio. Nawet jego lore jest dosłownie o tym napisane. <clears throat> Kurwa. <clears throat> Na bale i uroczystości do winiarni Diluca zjeżdżali się ludzie z całego Teyvatu, w tym piękne i młode kobiety, które ubiegały się o względy młodego właściciela winiarni. Ten jednak miał w nie wyjebane, pławiał je, jedna po drugiej, pokazując swoją dominację, jak to robi prawdziwy Sigma Male. Nie no, mówię całkowicie serio. Tam jest tak napisane, zaufajcie mi na słowo. A wiecie, czemu każda go chciała? Numer osiem. Styl i wygląd. Boże, powiedzcie mi, kto by nie chciał wyglądać tak jak ten kocur? Eleganckie ubranie, dumne i piękne czerwone włosy, do których jeszcze zaraz wrócimy. Elegancja i klasa. I to zabójcze spojrzenie, którym jest w stanie was prześwietlić. Od stóp do głów. Największa hotówa i najlepszy husbando w całej grze. Proste. Ale wróćmy jeszcze na chwilkę do fryzury. Numer siedem. Czerwone włosy. Ogólnie Diluc ma dużo wspólnego z kolorem czerwonym. To dlatego go lubisz? Każdy wie, że czerwony to najlepszy kolor na świecie. Legitnie, wszystko co jest czerwone jest cudowne. Na przykład truskawki. Powiedzcie mi, kto nie lubi truskawek? Jak można nie lubić truskawek? Truskawki są najlepsze. Inny przykład. Szybkie samochody. Zawsze czerwone. Wiecie czemu? Bo czerwony dodaje szybkości. Nawet Zygzak McQueen był czerwony. Myślicie, że to przypadek? Nie! Jak pisze sama Wikipedia, <clears throat> czerwień. We wszystkich kulturach wiązała się z pojęciem sił życiowych, ogniem, krwią, wojną, namiętnością i płodnością. No kur, nie powiecie mi, że to nie jest top kolor. Najlepszy kolor, no nie kłóćcie się nawet ze mną. Nie tylko barwy, jakie reprezentuje Diluc, są najlepsze. Numer sześć. Design. Bez dwóch zdań możemy śmiało stwierdzić, że Diluc to najlepiej wyglądająca męska postać w grze. Nie ma drugiego, tak dobrze wyglądającego faceta jak Diluc. Czekaj, czekaj, Red. Nie tak, że no wiesz, są różne gusta i guściki. Jednym może się podobać Diluc, a drudzy mogą myśleć, że wygląda co najmniej śmiesznie. Ludzie są różni, podobają się im różne rzeczy, prawda? No tak, zgadzam się z tym. Ludzie mogą uważać co chcą, dopóki uważają tak samo jak ja. Eee, to chyba nie do końca tak działa, wiesz? Dobra, zamknij się. To ja mam mikrofon, ja nagrywam filmik i znam się lepiej. To będzie w internecie, a wszystko co jest w internecie to prawda. A, to będzie w internecie. Nie no, w takim razie się zgadzam z tą w stu procentach. No widzisz, na czym to ja... A tak, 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 Diluc wygląda najlepiej. Koniec, kropka. Do tego stopnia, że MiHoYo dało mu skin. Numer pięć. Ma skina. I to złotego, a to nie jest byle co, koledzy. Jeśli ktoś dostaje złotego skina, pierwszy w grze, to musi coś znaczyć. W tym przypadku oznacza czystą zajeb... Diluca. A już jesteśmy przy skinie. Boże, jaki ten skin jest dobry, kurwa. Popatrzcie na niego. Te kolory, te dodatki, Boże, jakie to jest dobre. Sam go mam. Co prawda musiałem ukraść kartę kredytową mamy. Nie była zadowolona, ale w ostatecznym rozrachunku worth. Oj, bardzo worth. Tak samo warto budować Diluca. Numer pięć. Budowanie i ekonomia. Oj tak, byczku, Diluc wie, że ciężko u ciebie z morą, ogólnie ciężko z materiałami. Ty giga szef nie będzie od ciebie wymagał jakichś kosmicznych ilości, wystarczy mu prototyp od kowala i losowe artefakty. I tak będzie one-shotować wszystko na trzy hity. W tym samym czasie Hu Tao. Babe, czas wydać całe oszczędności na mój banner. Potrzebuję C jeden i jeszcze homę musisz mi dropnąć, bo nie będę zadowolona. Tak, kochanie, już się robi. Babe, a potem jeszcze potrzebuję idealne artefakty, więc wypadł do kopalni, <clears throat> to znaczy do domaina Crimsona, pracować dwanaście godzin dziennie, by dropnąć mi jeden artefakt po sześciu miesiącach ciężkiej pracy. Raz, raz, kotku. Już się robi, kochanie. No wiecie, nie bierzcie takich ludzi na poważnie. Gdy jakiś main Hu Tao próbuje wam powiedzieć, że ma lepszą postać i jego postać bije więcej niż twój Diluc, to sprzedajcie mu krótkie okej, shrimp. Potem dajcie mu coś tam pokrzyczeć o sto tysięcy krytach i innych bajkach. Mainy Hu Tao to specyficzne osoby. Oni polegają na jakiejś śmiesznej mecie w grze single player, w przeciwieństwie do Diluca. Numer cztery. Nie podlega pod metę. Gracze Diluca to wychillowane i spokojne osoby, mające gdzieś czy uderzy pięć, dziesięć, piętnaście. Dla nich liczy się wygląd, gameplay i styl, a nie jakieś liczby dla dzieci. Ale gdyby ktoś się uparł, że Diluc nic nie bije i nie da się nim grać. Oj, jak się myli. Oj, myli się bardzo. Damage Diluca może nie jest jak u Hu Tao, ale jest wystarczający, by się nie męczyć. A ultem to wytniecie cały obóz przeciwników na raz. Gdy połączymy go z innymi szefami tej gry, takimi jak Kaeya, Venti, Zhongli czy Childe, to już w ogóle one shot wszystko. A jak już jesteśmy przy kolegach. Numer trzy. Drużyna. Niby są tam jakieś teamy z Xingxiem, Kazuhą i Benkiem pod metę, ale jak już mówiłem, Diluciem nie gra się pod metę. Kogo to obchodzi? Diluc, Childe i Zhongli. To jest to, czym każdy chce zagrać. Nawet jak się do tego nie przyznaje, to każdy chce sobie zbudować taki team. Może po prostu jeszcze o tym nie wie. Teamek składający się z samych gigaszefów sprawia, że od razu chce się żyć. Uśmiech na twarzy się pojawia, a dzień jest lepszy. O, to już top trzy. No dobra. Numer dwa. Jest bogaty. Wiedzieliście, że Diluc należy do najbogatszych ludzi w całym Teyvat? Serio. Jego wino jest znane wszędzie. Od Liyue, przez Inazumę, aż po Sneżnaję czy Natlan. Dosłownie wszędzie piją jego wino. Przez to jest fest bogaty. Można nawet powiedzieć, że ma monopol na alkohol. Ten cały pitos, jaki zgromadził, mógłby sobie kupić Mondstadt, pół Liyue, wyspę w Inazumie, jeszcze by zostało na prywatny pałac w Sumeru, paczkę lejsów i butelkę coli. W skrócie, jest bogaty jak wasi starzy po komunii. I to w waszej komunii. Ale to swoją drogą. No ale dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, dlatego przejdźmy dalej. Numer jeden. Na sam koniec zostawiłem sobie nieco poważniejszy argument, bo cała reszta to zwykłe żarty. Niektórzy to mają naprawdę problem, żeby załapać satyrę. Diluc to postać, którą poznajemy na samym początku gry. Dla większości weteranów, graczy, którzy grają w tą grę od początku, był wzorem, idealnym D P S-em. W czasach, gdzie postaci było zaledwie kilka na krzyż, a D P S-ów można było policzyć na palcach jednej ręki. To był złoty okres Diluca. Teraz, gdy postaci jest więcej, oj, dużo więcej. Nasz kochany Red Boy jest już na emeryturze, odpoczywa sobie, gdy inne, młodsze pokolenie postaci robi sobie damage i szaleje. Mimo to dalej pamiętam, gdy miałem piętnaście R i błagałem na kolanach, żeby poleciał mi Diluc, bo był tak zaje... Na trialu, Boże, jak dobrze się nim grało. W czasach, gdy nie patrzyłem na metę, tylko chciałem sobie po prostu pograć. Tym właśnie kojarzy mi się Diluc. Za R M piętnaście i cieszeniem się jak małe dziecko, gdy w jakiejś misji był na trialu Diluc. Dlatego, mimo że mam dostęp do dużej ilości postaci, dużo silniejszych niż Diluc, lubię sobie raz od czasu piknąć Diluca i nim zwyczajnie pobiegać. Po prostu sobie nim pograć. Mam z nim multum pozytywnych wspomnień i lubię zwyczajnie jego gameplay. Dlatego, gdy ktoś wam mówi, że Diluc nie jest w mecie i dlatego nie możecie nim grać, albo dropnijcie Hu Tao i zapomnijcie o Dilucu, a wy go lubicie, sobie nim grajcie. Grajcie gigachadem Diluciem, nie dajcie sobie wmówić, że meta i że Hu Tao i to jest najważniejsze w grze. Tryhardujcie, chodźcie się w abysie, ale nie zapominajcie o dobrej zabawie i fanie z gry. O, ale morał na koniec! Tym poważnym jak pogrzeb babci argumentem zakończymy ten film. Pamiętajcie, że ten film to żarty i bierzcie go z dystansem. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści stół z powyłamywanymi nogami. Chyba że nie umiesz, to wtedy stół bez nóg. Zapraszam jeszcze raz na streamki, które są codziennie, w godzinach popołudniowych. Żegnam i pozdrawiam. Pa, pa.